Będąc w Starachowicach, postanowiłem przetestować nowo otwarty lokal Pasta La Vista. Na początku przetestowałem carbonarę z mocno wyczuwalnym czosnkiem i cebulą. Śmietana dodawała do niego kremowego posmaku. W składzie spora ilość drobno pokrojonego boczku, który według mnie powinien być trochę dłużej przysmażony na patelni. Następnie przetestowałem makaron pesto z penne, w którym również dominowały smaki czosnku i nuty bazylii. Był bardzo aromatyczny i ugotowany w stylu al dente. U góry posypany serem grana padano, co dodawało smaku do całości. Na sam koniec przetestowałem kurkowe tagliatelle. Makaron dzięki śmietanie mocno kremowy. Kurczak dobrze przyrządzony i miękki. Kurki z pietruszką, dodałbym ich troszkę więcej. Całość jak najbardziej na plus. Podsumowując, następnym razem wróciłbym tu na carbonarę oraz pesto, bo najbardziej przypadły mi do gustu. Lokal naprawdę godny polecenia, jeśli lubicie zjeść dobry makaron.